Hello! Ja jestem y, Josef... Nie, kurde. <laughs> Zapomniałem mojego niku.
<laughs> Evarez.
<laughs> Josem Evarez, jest ze mną Husiek.
Hello.
Jak można zapomnieć niku, którego używa się od dwa tysiące piątego roku? Demencja starcza. Demencja, tak, dobra.
Demencja, tak.
Demencja. Kotek przyszedł, zobaczcie, kotek. Kotek chce być mistrzem Minecrafta. Ty, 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 ty.
Nie wiedziałem.
Dobra, kotek. Idź mnie stąd. I teraz
Eee, dobra, co dzisiaj robimy?
dzisiaj mamy dzień odpoczynku. <laughs>
Okej. Jej. Co pijesz?
Napój.
Jaki?
Wspomagający myślenie.
Ten sam co ja?
Fajniejszy.
Red Bull?
Doda ci skrzydeł. Ehm, powiem ci, że co, co my ostatnio robiliśmy?
Nie wiem, nie pamiętam.
A, wiesz co? Już wiem, jak mamy robić mosty, żeby się potwory nie spełnowali.
No jak?
Łały. <laughs>
Spanowali.
Mamy robić e, półpłytki, ale nie u góry klocka, tylko na dole klocka.
Aha.
No a wszędzie mamy u góry klocka, nie?
No to przecież nie będziemy zmieniać.
Nie, no zmieniać nie będziemy, bo tu mamy oświetlone, ale nowe możemy tak robić, nie? Dobra, ostatnio byliśmy na tamtej wy-, coś tam było?
No właśnie nie wiem.
Na jakiejś wyspie, w ogóle ile spoilerów mi ludzie popisali, nie? To jest masakra.
No tak.
Popisali spoilery typu, że co tam jest, masakra, co tam się dzieje, nie?
A co tam jest? To, to tam.
A nie wiem, nie mam pojęcia, co tam się dzieje. E, słuchaj, e, no właśnie jakiś taki kwadracik tam jest, nie?
No.
Hmm, co to może być? Dobra, słuchaj. E, ja idę zobaczyć, co tutaj mamy na tej wyspie, bo tutaj nie był. Nie, ja tu byłem, bo ja tu stawiałem coś.
Byliśmy, byliśmy.
Ja tu byłem.
Znaczy...
Ja nie pamiętam, wiesz? Jak grzybki tu są, dobra.
Slajmy.
Slajmy tu są?
Słyszysz? Pod ziemią będą.
E, nie, nie sły...
No jak nie? Plap, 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 plap.
Słyszę. <laughs> O, i krowa. A krowa to pewnie gdzieś znowu na kancie się buja. Ej, ale...
O.
Co ty zrobiłeś?
Jam Spiderman. Wit?
Czy ja coś mam w eku? Nie, nie mam.
O, cześć.
Cześć, Iwan!
Gdzie ty jesteś? A i...
Gadam z Iwanem.
Aha, no dobra. Czekaj, bo tam jeszcze mamy, ale to mamy...
Cześć, Iwan. A co u ciebie? Masz takie fajne czerwone... Co? Kurde, co ja mam?
To mamy bardzo daleko. W ogóle ty masz listę zadań, to zobacz, jakie są zadania. Bo ja nie pamiętam.
<laughs> Zapomniałem uruchomić.
Okej.
<laughs>
To ludzie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. <laughs> Do zobaczenia.
O tak, tak to się właśnie robi. Dobra, nie, dobra, farmę zróbmy. To będzie świetny pomysł, żeby zrobić...
Farm. Ale zwierzaków?
No pewnie.
A skąd weźmiesz wszystkie zwierzaki? Ale nie mamy marchewki nawet, żeby świnie przygonić.
Ale mamy bawełnę. <laughs> Znaczy, kurczę, co ja mówię? Mamy te, jak to się nazywa, co rośnie w, w ziemi?
Ziemniaki?
<laughs> To mamy, o to mamy.
No ale to tylko...
Pszenicę.
No ale to jest owies. Nie, dobra, pszenica.
<laughs> Idę z tym owsem.
No ale to tylko... No ale to tylko na owce.
I krowy. Czy nie?
Krowy. No krowy. No ale patrz, tam już nie pójdziesz na ten.
<sighs> Jakie to ciężkie życie było.
Ty, mamy jakieś owce w ogóle? Może łóżko by zrobić.
Ej, powiem ci, że tam są owce.
No tam jest jedna owca.
Kurde, nie odpaliłem tego ekseka, w którym mam inwentory Tweax.
Cholera, no.
O, tu jest owca. O, Wacek! Cześć, Wacek! Idzie tu, lata, tu, tu gdzieś, o, tu jest, tu jest, zobaczcie, widzicie go?
No sama, ludzie pisali, jak zrobić, żeby ten, żeby się zespałnił.
Ty, tu dwa są Wacki. Trzy! Trzy Wacki widzę.
Co?
Trzy, no tu!
Gdzie? Ja nie widzę żadnego.
Jeden, dwa, dwa latają i gdzieś trzeci był. <laughs> O Boże! O Boże! Ale się zesrałem! Jak ja nie lubię...
Myślałem, że będziesz go widział.
Nie, bo ja w dół patrzyłem.
Aha. O, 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 zombiak.
<laughs> O, ludzie. Się popłakałem trochę.
Ty, on idzie, on tu idzie.
Ty, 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 ty.
Idzie.
Mój! O, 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 o.
Yeah.
Oj.
Fucked. Ale spadł ze mną.
W dół.
O, widzę, że też spadłeś.
<laughs> Nie, dobra, drze dobra, drzewo zetnę.
O.
Trzy lata później. Cztery lata później. Sześć lat później. Husiek.
No.
Smacznego. <laughs> Wiesz co? Potrzeba nam tutaj... Ej, ty, co?
Lagi masz.
<laughs> Widziałem to. Jesteś trollolem.
Dobra. Eee...
No zadania, do, zadania, farmę. Farmę trzeba...
Kurde, ale to by się przydał dzień najlepiej.
No przydałby się dzień. Nie ukrywajmy. Przydałby się dzień. Łaba, laba, łaba. Nie, to tak nie działa, nie? Dzień.
Ile jest to? O kuźwa, to jest strasznie długo jeszcze czekania. Patrz, gdzie jest księżyc.
A, tam jest. No to jeszcze tak z dwie minuty.
No. Chyba z cztery.
Wie. Ale powiem ci, że...
Dobra, czekamy. No. Ludzie, idźcie sobie zrobić kanapkę, herbatę.
Nie. Nie róbcie tego. Na głodnego coś dobrego. Znaczy ten. <laughs>
Co?
Kiełbasek sto.
Miałeś na myśli seks.
Tak.
Możesz ty w dupę.
Ty, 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 mam trzynaście lat, nie mów mi o takich rzeczach. <laughs>
Aha.
Dobra. Nie, nie tak się miecz przecież robiło, tak się robiło miecz. Miecznikow.
Ty, albo wiesz co? Może się tam dostaniemy na dół dzisiaj.
<laughs> Na dół.
Na dół, na dół, na dół, na dół.
A, a masz wi- o, to wiesz co, przepal żelazo. Ty, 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 ty. Nie, nie jestem hardcorem. <laughs>
Co to było?
Yy, powiem ci, że... O ty wiedźmo! Ej, tam wiedźma jest. Normalnie. <gasps> Zaraziłaś mnie, suko!
A mamy żelazo przepalone. Ale wrzucę tutaj jeszcze węgla.
Ale jestem bohaterski!
Wrzucę, wrzucę tutaj węgla ze Śląska.
Bohaterski Tomasz. Dobra. Przejąłem tą wyspę prawowitym cycem Huśka.
Ty, dobra, ale... Mm, cyc huśka, ale mamy wiaderko, ale nie mamy wody.
No. <laughs> No.
No przecież stąd nie wezmę.
No stary, tu mamy wody tyle, że się po, popyczkasz zaraz.
Gdzie?
Wszędzie mamy wodę. Na którejś wyspie była woda.
Tam jest woda.
Gdzie są pochodnie?
Ale kuźwa, ja tam nie dolecę. Dobra, idę, pró- próbuję zebrać tam wodę.
Pochodnia.
Ale cholera, tam będzie ciężko zebrać wodę. Dobra, trudno.
O, mam strzałę w głowie, mam strzałę w głowie.
Próbuję.
Dobra, to idę oświetlić, nie? Tą wysepkę. Wybiłem wszystkie potwory, a teraz idę oświetlić tą wyspę.
O!
Husiek, no.
Cholera, jakieś la... jakiś lag.
Eee, mnie bije, bije mnie. Cycaty, szmateks. No dobra.
No skurczy byk.
Dzień dobry. Ale tu niezła impreza jest, widzę.
O!
Chłopaki, nie zaprosiliście mnie? <laughs> Powiedział przeciętny gej. Znaczy ten, no.
Przeciętny.
Przeciętny gej. Jaki to jest przeciętny gej, nie?
Idę. Taki, który czasami lubi w dupę.
O, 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 co?
Przeciętnie.
No to przeciętnie lubi.
Dobra, ale gdzie, gdzie robimy? Tutaj zrobimy ten?
<laughs> Kwiatki.
Hej, hej, yo.
No, co?
Tutaj zrobimy, może byśmy zniszczyli te dwie te. Ja tu przyniosę jeszcze jedno wiaderko, tę szklankę wody i wlejemy sobie. Będziemy mieć tutaj nieskończone źródło energii.
Tak, to jest dobry pomysł, ale mamy dwa wiaderka, wiesz o tym?
Mm. A tam jest wiedźma, pilnuje.
Patrz, co można zrobić. Patrz, jaka magia, patrz. Weź teraz drugą wodę, nie?
Ale ja mam wodę w wiaderku.
Dobra, dobra, i teraz patrz.
No patrzę.
No i patrz teraz, patrz. Ty to patrzysz?
No patrzę.
I teraz postaw, patrz.
A ty, dobre właśnie, dokładnie, dokładnie, dokładnie. O, fuck yes.
No i zobacz.
Uhu.
<laughs> Ale jestem mądry.
A to chcę wszystko ściąć, bo ja chcę zrobić fajniejszą farmę.
Zajebiście, mamy zadanie zliczone z, z tym, z, z faremką. Ale wiesz, co Ewą?
Ewą. Ewą. Ewą Farenką. Farelką.
Farelką?
<laughs> Ewa Farelka. Pozdrawiamy wszystkich fanów Ewy Farny. Wiem, że nas oglądacie, bo macie dwanaście lat.
<coughs>
<laughs>
Eheśli.
Szczery Tomasz.
Tyrt.
Żartuję, niektórzy mają po trzydzieści. <laughs>
No nie wiem, którzy.
Nie, no wiesz, na P G A podszedł do mnie facet, który miał trzydzieści dwa lata i poprosił mnie o autograf na ręce. Wyśmiałem go troszkę, ale...
Dobra, ja też tak.
Znaczy stwierdziłem, stary chłopie, co ty chcesz, nie? Wiesz, ja, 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 ja.
Ja też takich znam, ja też takim znam.
Oni sobie trollolololo.
A kurwa!
Czy to było? Buddy Bang Bang? O, tak, stary.
Wiesz co, evarez, ja ci to muszę powiedzieć.
Nie.
Facet, który chce e, autograf twój na ręce i ma trzydzieści lat, to się nie nazywa fan.
To jest try, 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 try.
To jest pedofil. <laughs>
Jest! Zawsze chciałem takiego poznać.
Jednak.
No.
Ty brutalu.
Nie to samo co ksiądz, nie?
No nie to samo co ksiądz. Znaczy, ksiądz, jak dla mnie, to jest złodziej.
Je tam. Je tam złodziej od razu.
No dobra, i pedofil.
No właśnie. Pozdrawiamy wszystkich fanów kościoła.
Tak, i pozdrawiam swoich dwóch księży, których mam znajomych, którzy poszli eh, dla hajsu.
Drogą, drogą jasnego pana.
Nie, akurat przyznali, przyznali się, że poszli dla hajsu.
<laughs> Widzisz, chociaż są szczerzy.
No, no to dlatego, no to mówię, że, że, że okej.
Oj, zobacz, jak tu teraz ładnie się zrobiło.
Zresztą ja, ja, ja bym o księżach mógł długo polemizować, także le, lepiej nie, bo jeszcze, bo ktoś ma księdza pewnie w rodzinie, kto nas ogląda i tak dalej, i będzie, i będzie go bronił.
<laughs>
Ja, dla mnie...
I będzie, e, a mój wujek to też mnie gwałcił, jakby, znaczy jak... <laughs>
<laughs>
Ta, sorry ludzie, ale taka jest prawda, nie?
Nie, ja ogólnie księży nie trawię, nie chodzę do kościoła, nie, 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 nie trawię księży i...
Ja byłem kiedyś w kościele, ale mnie ksiądz wygonił, bo się śmiałem z tego, jak śpiewa.
<laughs>
A znasz, że ja tak potrafię, mnie. Nie?
Ja też kiedyś byłem.
Też kiedyś byłem w kościele. Nie, w sumie fajnie, nie wiecie? Ludzi dużo. Ogółem zabawa, spoko, nie?
Coś co tam gadają.
Ta. Ale nie, powiem ci, że jak y, były wystawy gospelu w kościele, nie?
No.
To jak przychodziłem obok, to nawet się uśmiechnąłem.
Okej.
<laughs> Ale obok. Dobra, stary. To nie może być tu.
No obok, obok.
Obok kościoła.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery mi tylko dotały, dobra. Dobra, ja tu jakoś ładnie to ozdabiam. Będzie w końcu może domek zrobić trzeba, co? Jakie zdanie składam dzisiaj, ludzie? To jest chore po prostu, nie?
O której wstałeś?
siódma trzydzieści.
A to, to, to widać dlatego, dlaczego tak akurat tracę głos. <clears throat> Dlaczego tak nie składasz zdań? Zresztą ja też nie składam. A wstałem, hmm, nie wiem, koło ósmej.
Widzisz? Ja się tak poświęcam, żeby nagrać dla dzieci, znaczy dla ludzi Minecraft.
Minecraft. Nie, dobra. Zostaw, powiedzę, że się z nich śmiejemy.
<laughs> Co?
Mamo, mamo, bo oni się ze mnie śmieją.
Kochanie, ale przecież jesteś rudy i gruby.
<laughs>
<laughs> Mają prawo.
Ostatnio widziałem takiego kolesia. Znaczy, rudy, nie?
Stary, ja, no ja byłem w szpitalu wczoraj, nie?
Ale kuźwa, normalnie kolor to taki normalnie, nie wiem. Takie złoto z Minecrafta.
Stary, ja byłem wczoraj w szpitalu tam z, z dziadkiem Karoliny, nie? I taki mały, ma, ma, mały chłopczyk rudy, nie?
Noż.
Był.
No.
Biegał, mówię, o, sam będziesz całe <laughs> życie. Tak sam biegał, nawet dziewczynka go palcem wytknęła, nie?
O.
Nie, bo stał, biegał wokół jakiegoś tam, wiesz, plakatu, nie? A jakaś dziewczynka mówi swojemu tatusiowi, tak, że tak pokazuje na tego chłopczyka i tak coś tam gada tatusiowi, nie?
No. Wiesz co, niekoniecznie będzie sam.
No wiesz, zawsze może mieć rudych kumpli, nie?
To zależy, ile będzie miał pieniędzy.
<laughs> No właśnie. Kurde, przefarbuję się na rudo, nie? A nie, chuj, nie mam pieniędzy.
<laughs>
<laughs> Dobra, stary.
No już to widzę, jak ci kremówka daje na rudo.
No, masakra. Dobra. My jedzenia nie mamy, stary.
A pieprzyć jedzenie, odchudzaj się.
Dobra. Najpierw masa, później masa. Pamiętaj to.
Dokładnie.
Deszcz pada sobie, bo ja zbieram tu na krowie.
O, kuźwa. Idzie na procesję chyba.
Wiesz co, ja, ja jakoś tak ładnie po, po ten, po, pozalepiam wyspę, co ty na to?
No okej.
Bo tak będzie ładniej, nie?
Okay.
<laughs> No.
Wiesz co?
Ej, chodź tu.
We, we, weź kill off
Kill off.
i przyjdź do mnie.
A co, znowu się dziecko zgubiło?
Nie.
A co się stało? Masz dia-
Opanowałem pewną sztukę do perfekcji.
znajdowanie diaksów?
No, bardzo możliwe.
Bardzo moż, moszna. Dobra, chodź tu, tu, czarnuchu, dobra. Ja idę ten, ja idę odłożyć wszystko do klopa. Yy, I ten, do brązowego. W ogóle czemu skrzynki w Minecrafcie są takiego koloru, nie? Zastanawiało cię to kiedyś?
No jakie ja mam być kolor? Są drewnianego koloru. Ko koloru.
<laughs> Koloru!
Kur...
Ho!
Koloru. <laughs> Oj.
Tak się zdarza czasami. Gdzie jest to coś? Kolorowe kredki.
Ale nie mów, że to jest to, co ja myślę. Bez jaj. Serio?
<laughs> A z jajami? To jakby było? A gdzie ty jesteś?
O kur...
Where are you, Husiek? Hu znaczy... <laughs> Dobra, stary, gdzie ty jesteś?
What the fuck?
What does the ho... Ho, co, co? Dobra. Ej, te chmury są ciemne.
Ej.
No, co się stało?
Zdrolowali nas.
A ty tam jesteś, stary!
No.
Wow. A wiesz, co jest najlepsze? Nie mam jak do ciebie dojść.
A wiesz co jest najlepsze?
No.
Że to nie jest kamień.
No to jest bedrock, stary, i wejście od spodu.
What?
No poważnie mówię. <gasps> Kurw!
No i wylądował.
Ludzie, widzieliście, z czym ja poleciałem? Widzieliście, z czym ja poleciałem?
Nie mów, że z diamentowym kilofem.
Nie, z diamentowym nie. Z żelaznym kilofem, z kamiennym kilofem i z kamiennym mieczem.
Eee, what the fuck? Ty, ale tam coś jeszcze jednak jest. Tam myślałem, że nic nie ma, tam jednak jest.
Ja się zdenerwuję zaraz, nie?
Oszukują nas. Kuźwa ten deszcz.
No. Trochę wpie... Co ja chciałem zrobić?
What the fuck?
What does the fuck say? Dobra, ja sobie robię tego, ja sobie robię diamentowy miecz.
Ej, tu kołamarnice popełniają samobójstwo.
Koła, <laughs> koła marnicy.
Kołamarnice.
Dobra.
Nie, zrobiłem to samo co ostatnio, bo denerwuje mnie ten deszcz. Nie lubię deszczu.
Czemu z kobla robiłeś drogę?
Albo miałem tylko kobla przy sobie. Przechodź i gadaj. Tylko weź kobla.
Nie! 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 Weź szybko spawn, nie wiem! <laughs> Stary, błagam, wpisz jakąś komendę T P albo coś.
Kuźwa, normalnie widzę jak ty lecisz, za chwilę koło mnie leci kałamarnica. To chyba twoja, twoja dusza albo cholera wie co.
Stary, stary. Wpisz sobie na czacie slash T P, evareztp, spacja Husiek, błagam. Jak widzisz, że wejdę, to to od razu wciśnij. Proszę.
evareztp, Husiek. Okej.
Fuck! Fuck, nie udało się!
A jak?
Stary.
Teleport evarez to Husiek. I nie macie. No chyba, że jesteś kamarnicą. Evarez?
Popłaczę się.
Evarez.
Popłaczę się.
Evarez! Nie umieraj!
Wiesz, co się stało?
Rzucę cię do... Rzucę cię do wody.
Wiesz, co się stało?
O mój Boże! O mój Boże, evarez.
Stary. Straciliśmy diamentowy miecz.
Okej. O!
Fuck! Jak ja nienawidzę tych pieprzonych snajperów.
Ty, ale tu na pewno jest to wejście pod tym. Kur...
Tak jest, bo tam jest... Ma, wiem, że mamy zadanie, że... O, o, o. Nie, to nie to. Shit.
Ja tam nic takiego nie widziałem.
Je, mamy za... Goń się, frajerze, nienawidzę cię, dobra.
Wow.
Y, mamy ten, mamy zadanie, w którym musimy zrobić platformę o chyba osiem na osiem, tak mi się wydaje, yy, na pod wyspą jakąś.
No. <clears throat> Ale tutaj, kurde, no, no zobacz sam, no.
Jezu, ale się przestraszyłem ciebie!
<laughs>
Co ze mną jest nie tak dzisiaj, stary, nie? To jest, ale tu fajnie, się świeci, mryga, mam to, uważaj. O, o, barwnik się przyda.
Ty, ale patrz tam, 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 tam. Widzisz tam tą wyspę u góry, co, co lata?
No ja właśnie wiem, tam fajne coś jest.
I tam coś, tam coś na dole jeszcze jest, widzisz? Czym ja mam jakieś zwidy?
Ty, stary,
Co?
mamy ten, fabrykę czarnej tej.
No tak, bo tu co chwilę kamarnice lat, le, la, latają i tam owca lata. O. Wow.
Opa.
Wow.
Nie, jeszcze ktoś?
Wow.
Nie.
Wow.
Jeszcze ktoś? Nie.
Ona, ona się teleportuje, patrz.
Nie. Jeszcze raz. Nie. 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 Jeszcze?
O.
Nie. Nieskończone źródełko owieczek. <laughs> Nie. O nie, to jest chore po prostu, ludzie, nie?
A, to, a ja wiem, po co to jest. To jest po to, abyśmy, aby ludzie nie mogli teraz zasnąć. To jeden,
Ej, a widzisz to na dole tam?
dwa. No to właśnie o tym ci mówię.
Ja mówię o tym u góry, a ty, tam na dole coś jest.
A ja mówię o tym na dole, tak, tak, pod tym.
Ale jak tam wejść? Trzeba by się tam dostać najpierw, nie? Na górę.
No chyba tak. No, bo może to jest pod tym, ale to chyba nie jest pod tym.
No dobra.
Patrz, tam to jest chyba trochę dalej.
Nie widzę na razie, wiesz? Okej. No nie wiem. Mi się zdaje, że to jest pod tym.
Albo będzie pod tym.
Pod tym albo troszkę bliżej od tego u góry.
Ty, ale masz kobla?
Nie. <laughs>
O, Oh. To jak my chcemy się tam dostać do tego?
A po... Nie wiem, stary. Wiesz co? Y, rzucę ci... Nie, rzucę ci półpłytki.
Dobra, to tylko, tylko dwadzieścia ileś tam godzin na skopanie tego bedrocka ręką, także okej.
Tak?
No.
Można skopać bedrocka?
Można.
Jak?
Kiedyś gościu pokazywał, e, <clears throat> jak ustawił automatycznie, wiesz, że mu tam pacało czas, cały czas ręką, zajęło mu to ponad dwadzieścia ileś tam godzin, ale rozbił bedrocka.
Mhm. Poważnie.
Poważnie. Więc e, no dobra, ja, ja już pacam, także do zobaczenia.
Do zobaczenia w czterysta osiemdziesiątym drugim odcinku.
E, tak. <laughs>
Powiem ci, że tak. Powiem ci, że jest problem, bo nie mamy kobla.
O, a Dirta?
Z dirta? Nie, nie buduj z dirta.
Ale to tylko ten, ten, to wejście do tego.
A jakie wejście?
No, do tego bedrockowego gówna.
A to tam wodę najlepiej spuścić.
Ale spuściłem i tu jest... Tu się zaraz kończy. Ja nie wiem, jak my tam w ogóle pociśniemy to. Bo tam, ale tam nie ma, tam nie ma, kurczę, wejścia.
Dobra, to ja ci rzucę dirta. Rzucę ci dirta i najwyżej zrobimy tam coś.
Ej, ale tam nie ma wejścia. Bo ja się właśnie spuściłem tam na dół i...
Tak?
<laughs> i nie ma wejścia.
Ej, ale z której strony jest wejście? No tysiąc procent, nie? Dobra, słuchaj, ja chcę zbić...
No tam są diamenty. I to co dalej spada? Nie.
Nie, ja tak nie robię. Mosty to ja sobie zrobię na live'ie jakimś, o.
Nie. No dobra, okej.
Teraz będzie trzeba tutaj zrobić.
Ty, no ale gdzie tu będzie wejście, no? Come on. What?
O, tak trzeba robić to, żeby się nie spawnowały potwory. Ta owca ciągle tam spada?
Ta.
Dobra. Powiem ci, że...
Po prostu ona wie, co ją czeka i, i, i stwierdza.
Ty, bo tam jest w cholerę tych owiec.
A fuck! Jest wejście, jest, jest, jest. Już wiem, z której strony.
Tak?
Tak.
Co, z tej strony jakoś?
Eee, jak się patrzysz.
Patrzysz.
O, tam, o, ty tam jesteś?
No jestem. To się tepnij.
O, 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 właśnie z tej strony, jak jest, jak jest ten wodospad tam, co spada. O, dokładnie tak.
Tu, nie?
Tu, tu, tu i po lewej stronie. Jest takie malutkie wejście, taka dziura.
Ale od spodu?
Tak, od spodu.
Fuck.
O, shit!
Co zrobi... <laughs>
Spadłem, bo mnie...
W ogóle sorry ludzie, jak czasami nie będzie mnie widać na kamerce, bo ja i tak wycinam swoją twarz.
O cholera.
Tak.
O, ja kamerki dzisiaj nie włączyłem, fucking.
<laughs> Husiek. My jesteśmy, my jesteśmy dzisiaj tak mega przygotowani po prostu, nie?
No, wiesz, no bo <clears throat> zazwyczaj nagrywamy wcześniej odcinki, nie?
No.
A że dzisiaj mamy środę,
Środę i jeszcze dzisiaj to wrzucimy.
No, także naprawdę dużo, dużo, dużo pracy.
Powiem ci, że ta, ta, to zostawimy sobie, bo ta ferma tych czarnych barwników się przyda, nie?
Kury!
Na przykład do robienia czarnych szyb.
No pewnie. <laughs> Ja myślę, że do robienia ogólnie czarnych. <laughs>
Yeah! That he, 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 say?
O, kuźwa.
That she say. Nie. She, Husiek, she. <laughs> She, Husiek.
Sheep?
Sheep. No chodź tu. Się opierdzielasz. Wiesz co, ja może bym skończył odcinek już.
Ja mam tam iść? Czekaj.
Nie. Teraz.
Bo tłukę pająka.
Teraz! <laughs> Teraz kończymy. Dobra.
O, dobra, zrzuciłem go. Okej, jeszcze jeden. Hops. Dobrze. Hops, dobrze.
Nieważne, tego nie było.
Dobrze. A! Nie!
Przy nagrywaniu nie ma nawet kiedy się napić.
O! Ho, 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 ho. No znowu ten pierdzielony deszcz.
Ja wejdę pod wodę, to mnie nie złapię też.
Eee.
Wow, stary, co jesteś taki?
Cześć, Ewa.
Dobra, stary, ale spływaj tam i postaw po kilka klocków, wiesz o co chodzi?
No i co? Nie.
No właśnie, ja też nie. Bo ja nie chcę tego stracić, co mam teraz, nie? Tu tak nisko się nie zespawnują potwory, nie?
Nie wiem.
Boję się. Nie chcę tego stracić. Co zrobiłeś pod wodą już?
Nie jeszcze. A, ale ja mam tylko sześć dyrta.
To dobrze, tyle wystarczy, ja mam więcej. Ważne, żebyś mi tam platformę zrobił.
Ale nie umiem.
Ale nie umie.
Czekaj. <laughs> A!
<laughs> Wiesz co, tepnij się do mnie, bo to jest to samo, jakbyś miał tu przyjść.
Czekaj, bo...
Jak w Skyrimie, wiesz, zamiast chodzić, możesz sobie tepnąć się.
Wiesz co, może jednak skończymy odcinek, bo jak zobaczyłem, ile tam jest tej, gadzi-, tej, tej gadziny na tym moście, to...
To mówię, tepnij się.
No dobra, dobra, dobra.
No dobra, skończmy odcinek.
No czekaj, tepam się.
<sighs> To nie ja.
Hello?
Hello! Husiek znowu przyszedł um umrzeć. To co? My się z wami chcielibyśmy pożegnać.
Oh, fucking, fucking.
Dlatego, że Josem Tomek.
No ja spadłem.
Stary, miałem laga, myślałem, że spadam, rozumiesz to?
Dobra, nie, no.
Myślałem, że spadam.
Tak, żegnam się, dzisiaj był nieogar.
Dobra. Żegnamy się z wami. Bo jesteśmy grubasami. <laughs> Najpierw masa, później masa, pamiętaj to. Tak właśnie.
Tak, papa. I...
Dobra, to papa, cześć, siemanku.
No, y... tak, w kolejnym.
I widzimy się w kolejnym odcinku.
Mhm. Więc...
W kolejnym.
Tak. Laguj mnie tak tu, no.
Dobra, to widzimy się w kolejnym odcinku w niedzielę.
Dobra.
Już w niedzielę ogarniętym odcinku. Tak? No, a dzisiaj tak zostaw łapkę w górę.
Tak będzie, tak będzie. Dobra.
<laughs>
Łapka w górę, subscribe!
Tak, ehe.
Ta, właśnie. Dobra i pa, hello.
Powie powiedziałbym jak jeden youtuber, ale nie powiem. <laughs>
Y, wciśnijcie żółty, jak to było?
Nie, dobijmy trzydzieści tysięcy łapek.
<laughs> Miliony łapek w górę, proszę dobicie, bo jak nie, to nie będzie kolejnego odcinka i pamiętajcie o dotacjach, reflink. <laughs>